Zdrastwuj, zdrastwuj. Dzień dobry, witam. Powiedziałem to jak taki totalny anonek. <laughs> Powiedziałem jak to tak, taki totalny anonek. Dopiero zauważyłem, że tutaj jeszcze pominąłem parę rzeczy przy okazji. Co tam u was, widzowie? Jeszcze tylko na start chciałbym powiedzieć, że jeśli jesteście nowi, zostawcie suba i łapkę. Jeśli jesteście starzy, to też zostawcie łapkę i napiszcie w komentarzu coś przyjemnego, fajnego. No i co, widzowie? No nie będziemy tu przedłużać. Czas lecieć z kolejnym tutaj odcinkiem. E, u, witaj Feju, słyszałem, żeś najmądrzejsza, a może zatem udzielisz mi odpowiedzi? Moi krewni giną, czuję to. Być może, ale co wiesz o przyjaźni między Aurelą i fejską starszyzną? Zdradą? Nie wiem, czy wiesz, duch Aurelii zgładził naszego wspaniałego króla. Śmierć zmieniła ją w monstrum. Bzdury, wyczułem jej obecność, nie jest żadnym monstrum, lecz moją cioteczną babką. W zasadzie cioteczną pra pra pra. Jesteś z jej rodu. Czyli walka. No dobra. Tak czy siak, widzowie, co tam u was słychać ciekawego? Dajcie znać w komentarzu, bo kurde, powiem wam, że powoli zbliżamy się do... Nie jakoś szybko, ale małymi kroczkami. Takimi tyci, tyci kroczkami zbliżamy się ku końcowi serii. Z... Bo już jesteśmy w trzeciej kampanii, drugiej misji. A trzecia kampania drugiej misji, no to już zostały nam dwie misje tylko tutaj. I jedna dodatkowa kampania. Droga przed nami by z, by była zupełnie zniszczona. Ktoś wywołał potężny wybuch, a osunęła się w jego wyniku ziemia zablokowała przejazd. przejazd. Za jednego z głazów wyłonił się osmalony wyznawca. Świetnie. Wiedza zawsze jest najważniejsza, a drogi można odbudować. Skoro o tym mowa, możecie to oczyścić, zamierzam na północ. Oczyścić, ależ to nam zajmie mnóstwo czasu. W takim razie zbierajcie się za pracę. Tak jest, panie. Czy oni to uzbierają, naprawią? No chyba nie. Nie mam pojęcia, co teraz mam zrobić. <laughs> To muszę się udać tutaj. Oj, tutaj ja nie znalazłem. Jak ja tego nie znalazłem? Czy ktoś mi może to wytłumaczyć? No to się nieźle strollowałem. Tak podejrzewałem. Masz jeszcze coś do powiedzenia? Wiesz, co się stało? Lub gdzie została związani? Dobra, to niefortunne. No dokładnie, to niefortunne. Zawalczmy. Mm, to może być spoko. Spójrzcie tylko, jest tu kamienny klucz, zapewne odpowiada za ogień w kamiennym popasie. Pip. Dobra, magiczny płomień zgasił. Super. To teraz mogę się tepnąć. Gdzie jest ten tepek, który ja uruchomiłem? Gdzieś tutaj był ten portal. Któż idzie? O kurwa, on jest ryzykowny aż dla mnie? To co mam powiedzieć dla mojej kobiety tutaj? Walczącej.
A może być ciężko, może być ciężko, jak to dla mojego bohatera ryzykowne. Rodzeństwo spotkało się na polu bitwy. O kurwa! Siostro, nie podoba mi się... Wy... O Jezus, Jezus, sorry, że się tak poprawiłem, jak gruba skok kompletny. Ale mam problem z nadgarstkiem. <laughs> Siostro, nie podoba mi się, w jakie wpadłaś towarzystwo. Dlaczego jesteś przeciwko mnie? Bracia ci uczeni pokazali mi niewiarygodne moce. Chcą przywrócić cesarstwu dawną chwałę. To chwalebny cel. A co z chwałą naszej baronii? Zgromadziliśmy bogactwa, o których inne baronie mogą pomarzyć. Wkrótce będziemy największą potęgą Arleonu. Odwrócisz się od tego ode mnie? To chciwość nie, chcia, nie chwała. Przykro mi, bracie. Marzy mi się lepsze życie dla wszystkich mieszkańców Arleonu. Jestem po stronie niewidzialnej loży, po stronie Aurelii. Musisz to przemyśleć. Nawet jeśli, nawet moj, twoja uczona matka nie przyznałaby mi rację. Nie chcę ponosić miecza na rodzinę. To ona opowiada mi historię o Aurelii. Porzuć chciwość i dołącz do nas. Razem stworzymy lepszy świat. Aurelia nie żyje, a ja prędzej zginę niż komukolwiek oddam baronie Srebrzystych. No dobra, walka samodzielna. Walka samodzielna, tak jak mówiłem. Tak jak obiecywałem, zawsze walczymy z bohaterami. Co on tu ma? Samych łuczników, skurczybyk. No to nieźle. Dobra, szczurki muszą biec. Kurde, ale mi zgnoją te szczury. Dobra, no nie ma innej opcji, musimy biec naprzód. Jezus. Chłop dosłownie samych archerów kupił. trzy, jeden, trzy, jeden, trzy, jeden, trzy, no wszędzie jeden, trzy. Trzeba mu jak najwięcej tych, tych tutaj udupić. Ale jest Lipstein. Ale jest Lipstein. O, Lipka. Przecież ja mu nic nie zrobiłem tymi jednostkami. Ale ty jedyne co mogę robić, no. Dobra, strzelaj w niego.
Dosłownie zero mu zrobiłem, nie? Je, pierdolę, jak ja mu nic nie zrobiłem? Chłop mnie zmiażdżył. Ja pierdolę. Zbiłem mu tylko kilku łuczników. I to wszystko. Godny. No dobra, spróbujmy. Walka samodzielna. Miejmy nadzieję, że się uda. No kurde bele, to będzie ciężka bitwa. Dobra, zablokujemy mu archerów. Jednych. Eh? No muszę biec, muszę biec, nie mam innej opcji. Jedyne co mogę robić, to mogę mu osłabiać tych yy, archerów za pomocą jakiegoś strzelanka. Ale to tak naprawdę wszystko, co mogę zrobić. Dobra, jak te szczury podejdą, to... O Jezu, oleż mi pizga, chłop. O Boże. Ej, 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 przesadzasz, ziomek, ziomek. Ej, nie mówcie, że tutaj Dyntkowicza zaliczam tak zwanego. Nie wiem, czy to nie będzie lepsze. Ej, no powiem wam, jest tragedia. Moje jednostki padają jak ciapciaczki najgorsze. Jest kurewsko źle. Chłop, co przyszedł i mnie zniszczył. Ty, no ja nie mam pojęcia, jak mam go pokonać, nie? To jest najgorsze w tym wszystkim.
O, jest tragedia. Mega tragedia. On mnie zgnoi tym, co ma. Może na styk się uda przeżyć. Może na styk się uda przeżyć. Oj, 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 może jednak nie. Ja pierdolę. Ale wpierdolinio się tu szykuje. Jedyny plus jest taki, że oni mogą atakować cały czas ci, ci kusznicy. Czy ja użyłem dobrego czaru? Tak. Nie, no nie wygram tego, nie ma bata. Teraz z kusznikami, dobra, trzeba to wczytać. Ym... Miałem właśnie, miałem właśnie wciskać, że wczytać. <laughs> Tu się źle stało się. No wiem, że porażka. Załaduj grę. Z której tutaj tej? Z tej będziemy musieli załadować gierkę. No, powiem. Powiem wam, że no kurde bele. Szybka bitewka. Ja zrobię tutaj jeden myk. Mianowicie ona potrzebuje lepszych oddziałów. Nie wiem, wydaje mi się, że tych trzeba rozwiązać i kupić szczury. I tych trzeba rozwiązać i kupić tych dziadów. Tak mi się wydaje. Jak z tego wyjdzie, zobaczymy. Aktualnie tutaj mamy jeszcze jakąś budow- budowę chyba.
Zróbmy tak, żeby móc sobie ulepszyć jednostki. Co ja potrzebuję na upgrade'y tu? Niebiańskie ten. Niebiańską rudę. Wszędzie potrzebuję niebiańskiej rudy i to dość sporo. Na pewno gdzieś mam giełdę. <laughs> No jest ciężko, widzowie, jest ciężko. Czy ja nie mogę wejść tutaj? Broń przy pomocy powiernika. Mogę. Dobra. Może z jednym z tutaj, jednej tutaj wiosce sprzedam to i kupię placówkę handlową. I zrobimy tak, że kupimy od cholery tych. I teraz, jak się udam tutaj... Co na szczury potrzebuję? Pradawny bursztyn. Dobra, no to zaraz ulepszymy szczury przy okazji. Muszę zrobić kilka tur. I robimy upgrade szczurów. Dobra, teraz powinno siąść. Teraz powinno siąść. Możemy to przeskipować. Okej. Lecimy tam. Nadchodzi. Niszczyciel dobrej zabawy. Biegnij, biegnij. A, on ma w dupie teraz mnie i nagle teraz postanowił, że jedyną opcją jest tutaj to, żeby nadupić moje surowce. No okej. Wyłaź tym powiernikiem. Przekupuj oddziały. Lecimy na twojego brata frajera. Ryzykowny, dobra. Ryzykowny. Zmieniło się lekko. Złapiemy go. Prędzej czy później go złapiemy na sto procent. Mamy dwa wojska, a on będzie uciekał w dół. No nie no, frajer będzie biegł i uciekał i przejmował wszystko, co moje. Patrzcie na to. No co za dziad. Dawaj, chodź tu, kurwa. Dobra, skornerowany jest. Chodźmy na niego. Teraz powinno się udać. Przynajmniej takie mam, takie mam wrażenie, że powinno się udać. On dalej jest potężny. On dalej ma tych łuczników jak pojebany. Ale niefortunny teren się jeszcze złożył. Co on rzucił za u... ten?
Zgnojmy chłopa tyle, ile się da. Zgnojmy chłopa tyle, ile się da. To jest najważniejsze. Szczerze mówiąc, jak mu zniszczę jeszcze jedną jednostkę, chociaż do połowy. Jeden mu został. cztery siedem, cztery osiem, cztery osiem mu strzelimy. Mogę jeszcze cztery osiem. Tu mogę mu zniszczyć jednego łucznika. Mogę cztery dziewięć zadupić jedynie. No to strzelmy. Lepsze to niż nic. Ej, wydaje mi się, że to dobry, dobrze wyszło. Tym razem wyszło dobrze, dość dobrze. Tak mi się wydaje. Ej! What? Czemu miał jeszcze jeden strzał? Czy jeszcze mogę jakieś ruszyć? Chyba nie. Jakbym podbiegł tu... Jednego max mu zbiję. No nic, no. Zbijmy mu tego jednego. Dobra, i tak straty zostały wykonane należyte. Należyte straty zrobiliśmy teraz. To było naprawdę worth it. W porównaniu do tego, co się zrobiło wcześniej, jest niebo a ziemia. I teraz powinniśmy go pójść pokonać na chillu. Co prawda niefajny teren, ale powinniśmy dać radę. cztery, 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 cztery. Dobra, bijemy w tych dwudziestu pięciu gadków. osiem, piętnaście. Czy jeśli ja podejdę tak, to mogę strzelić w nich? Mogę. trzy do siedmiu. Świetnie. Tymi też lecimy do góry. Dobra, no to już jest dużo, dużo lepiej wygląda ta, ta bitwa. Leć. Szczurze.
Dobra. Prawda, ich nie mam dużo. Ale lepsze to niż nic. Nie wiem, czy to nie będzie lepsze. Dobra, powinno się udać teraz. Stoimy dość mocno z jednostkami. Bierzmy mu jedną turę. Te jednostki, które mamy, to naprawdę dobrze stoją. Mm. Tararara. Tararara. Mogę sześć dwanaście mu zastrzelić, to zajebiście. Sobie podstępujmy. Strzelimy w tego dziada. Teraz w tego dziada. Dobra, to siadło na easy. Dobra, udało się. Udało się. Jezus, dwadzieścia minut już w to gram. Holy shit. Ja tej misji nie skończę dzisiaj, jak tak to dalej pójdzie. Pokonany baron nakazał niedobitkom swoich em, złożenie sił. Podaje się, pozwolisz mi się wycofać y, na włości na wybrzeżu? Niech tak będzie, może przejrzysz na oczy, gdy zakończę badania. Nie sądzę. No to nie sądź dalej. A my tu oczywiście skupienie podbijamy. No i musimy teraz lecieć i odbierać wszystko, co moje. Frajer przyszedł, zniszczył mi kurde tego. Czy ja mogę odkupić moją niewolniczkę? Pięć koła kosztujesz. Czemu cię nie mogę ożywić? Ha, bo jeszcze chyba nie można. A nie, można już. Dobra. Ty se, koleżanko, tam uciekaj. Lepiej jest, jest mieć kogokolwiek nic, niż nie mieć nikogo. Ym. Dobrze, udajmy się na górę. Oczywiście zbieramy wszystko, co moje, co mi ukradł frajer. Ja sobie tu ulepszam oddziały. Poborca. Czy jest kogoś, kogo ja bym wydupił? Chyba tych bym rozwiązał. Znaczy ja chcę dwudziestu tych. Chyba lepiej jest mieć dwudziestu tych, niż nie mieć niczego. Jezus, czemu ja powiedziałem to niczego? Ni- niczego. Kolejna zburzona wieża.
No, zostało mi niewiele do pokonania. Nie, dobra, najpierw gród. Walimy najpierw gród, bo oni się tu zrespią zaraz. A nie chce mi się później z nimi tutaj pierdzielić. A do tego... Ej, czy ja nie miałem level upa na nim? Zaklęcia. Nasza koleżanka, leć sobie po oddziały. Powołaj sobie kogo chcesz. Żebyś miała cokolwiek. Dopóki twój pan nie jest gotowy, ty lecisz i zbierasz mi surowce. A twój pan siedzi i się opierdala. U, Biblioteka Aurelii. To można podbić golda na pewno. Pradawny bursztyn też by się przydał. To też by się przydało. Czy tu jest coś do upgrade'nięcia? Nie ma. Dobrze. Zbierzmy wszystko, co się, co można zebrać. Bo fajnie by było skończyć ten odcinek dzisiaj. W kontekście tą misję. Obawiam się, że jeśli to dalej tak pójdzie, to ja tego nie skończę. <laughs> Z cmentarza wyłoniły się zjawy w szatach po pradawnych mędrców, a wciąż dymiącymi kadzieńcami z mirrą. Związani przysięgą, związani z nią. Brzmi obiecująco, witajcie uczeni. Także jestem naukowcem z niewidzialnej loży. Zagubiona jest zagubiona, dlaczego my jej nie wyczuwamy? Poszukujemy jej. Co możecie nam powiedzieć o jej planach zachowania legionów i służeniu cesarstwu? Coś poszło nie tak. Przysięga wymaga jej obecności. Odbyło się powstanie. Czy zabrali ją Eterdowie? Eterdowie kto to? Smoczy władcy, którzy służyli, którym służyli żabulce. Dołączcie do mnie zjawy. Razem odnajdziemy Aurelę. Tak, służyć będziemy. Yy, no dobra, nie, nie będę, nie będę tutaj wszystkiego zbierał. To też takiego większego sensu nie ma. Już w sumie jesteśmy na końcówce, ale zbiorę sobie dla satysfakcji, dla satysfakcji. Dla mojej pers, per se satysfakcji. W razie W, jakby jeszcze miał ktoś tu... Kurwa, tu jeszcze wiocha jest. Jakaś do podbicia. Lecimy, lecimy, nie śpimy. O kurwa! Związani przysięgą, związani by strzec. Służę cesarstwu Aurelii. Jako cesarski powiernik nakazuję ci, byś poszli, nie jesteś nią. Pewnie, ale gdzie jest Aurelia? Zaginęła. Przepuśćcie mnie. Związani przysięgą, związani by strzec. Szybka bitwa. Czy damy radę? Czy będę musiał tu przyjść czymś lepszym? Dobra, daliśmy radę na szczęście. Trochę nas pokiereszował chłop. Ale nic na to nie poradzę.
Oczekuję na jej powrót, zbyt długo jej nie ma. Wyruszę do cicho lasu, by sprawdzić, dlaczego Arten Enei nie wypełniła swojego obowiązku. Jestem jej mieczem, pozostanę nim na zawsze. Ukończony cel. Ale tu jeszcze mamy jedną rzecz do zrobienia. Jak ja mam się tam dostać? Czy to jest portal, który mnie przeprowadzi? Tak jest. Oko moje ostatnie, oto moje ostatnie życzenie. Po mojej śmierci zanieście moje szczątki do mojego najwierniejszego sługi, Artena Amelin, w sercu Cicholasu, cesarzowa. No i dobra. Wiele już się dowiedzieliśmy. Uważam, że jednak musimy odnaleźć poległych powierników, a może sama znajdę Aurelę. Myślisz, że możemy z nią porozmawiać? Wygląda na to, że złożyli jakiś rodzaj przysięgi. Jeśli ich umysły zachowały, yy, się zachowały, może nam się udać. Choć uważam, że Aurelia powinna zbudzić pozostałych powierników. Na to wygląda. Postanowiłem, że udamy się do Patiam, by znaleźć Etheredów. Może, yy, być może ukradli relikwie prochów Aurelii. Może tak uda się z nią porozmawiać. Dlaczego tak uważasz? A kto inny mógł, śmiałby się skrzywdzić Aurelię? Jej powiernicy i feje byli częścią planów jej wskrzeszenia. A co z powiernikami? Czy nie powinniśmy ich znaleźć? A, Ambienta bada już grobowiec Wejsza. Wysłała też do Cicholasu swoich ludzi, którzy być mo- mają poznać losy fejskiego króla. Mogę zaproponować do tego zadania innego powiernika. Roderyk z Lotu jest wytrwałym dyplomatą. Feje nie lubią intruzów, a twoja niewidzialna loże może ich, nie, może ich rozdrażnić. Celny pomysł. Tak zróbmy. Zajmę się tym, a tymczasem przygotuj wyprawę do Patriam. Dobra widzowie, tak więc koniec drugiej misji. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Ja tutaj nie przedłużam. Trzecia misja, zaraz zaczynamy. Tak więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Z mojej strony to będzie na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć.